Miliony pracowników korporacji, firm, dużych, małych, banków, urzędów korzystają z dress code'u, czyli kodu ubrania. Szczególnie tu kobiety mają do odegrania dużą rolę, bo no, w ciągu tych lat no, zmieniły, czy zmieniłyśmy um, swoje pokoje. Nie jesteśmy już asystentkami, zwykłymi pracownicami, ale często właśnie y, przewodzimy korporacjom, a nawet dużym firmom. W bankach jest dużo kobiet, więc jest o czym mówić. Ma być nie tylko elegancko, ładnie i schludnie w ubiorze, ale strój poprawia wizerunek firmy i daje jej pewną wiarygodność, tak mówią na zachodzie. Więc pewnie coś jest na rzeczy. Iwona Kossmann, prezes firmy dress code'owej.
Kariery kobiet zaczęły się dziesięć lat temu i od tego czasu tak naprawdę mówimy o dress codzie w świecie kobiet.
Oj, u nas byłoby bardzo trudno.
Trudno, ale właśnie na tym polega dress code, by pomyśleć o naszym wyglądzie przez pryzmat osoby, z którą rozmawiamy. I myślę, że to jest w ogóle kultura w ubiorze. Oczywiście są pewne reguły, takie bardzo proste. Na przykład, że nie nosi się głębokich dekoltów, że nie odsłania się ramion, że nie nosi się mini krótszego niż sześć centymetrów ponad kolano.
Rajstopy i buty nieodkryte i tak dalej, ale w dress codzie też jest wysokość obcasów.
No, stopy bardziej. Weszły platformy, czyli podwyższona podeszwa. Trudno nagle obciąć nam ten obcas, więc troszeczkę się podniosłyśmy o kilka centymetrów. Ale jest coś takiego jak niepisana norma między sześć a dziesięć centymetrów dla butów kobiecych.
A błędy, które najczęściej popełniamy.
Przyjęta zasada jedno, już jeżeli pokazujemy nogi, co możemy zrobić, to nie pokazujemy dekoltu i odwrotnie.
Biżuteria?
Biżuteria powinna być subtelna, ona w ogóle powinna być. Ja zachęcam, bo myślę, że to jest taka nasza broń kobieca i powinna być dyskretna w ciągu dnia. I myślę, że w ogóle większość kobiet czuje to. Kobiety mają genialny zmysł, świetną intuicję i wydaje mi się, że czasami potrzebują tylko jakiejś takiej podpowiedzi. Zwróć uwagę na przykład na makijaż, że może warto jednak oko bardziej podkreślić, albo odwrotnie. Masz piękne usta, podkreśl usta, zgub oko. To są rzeczy, które osoba mająca takie wyczucie stylistyczne od razu widzi. I wydaje mi się, że nasze otwarcie na tego typu porady daje nam szansę, by wyglądać lepiej. Dlaczego z tego nie skorzystać?
Liczy się pierwsze wrażenie. Szefowie firmy mówią, że to pierwsze wrażenie jest też ważne, żeby zarobić duże pieniądze, <laughs> że to się przekłada na finanse.
Tak, to nawet ma swoje takie zabawne określenie elevator test, czyli test w windzie. Jeżeli ktoś jest w stanie w ciągu tych kilku minut zagaić ciekawie, powiedzieć anegdotę, uśmiechnąć się właściwie, to znaczy, że ma predyspozycję, ma te interpersonalne umiejętności.
Jak patrzę na panią, bardzo skromnie ubrana kobieta. Ciemna sukienka, naszyjnik, jedyna biżuteria, a jeszcze kolczyki i zegarek elegancki. Z rzeczy dodatkowych, to na tym to polega.
No ja myślę, że to pomaga. Myślę, że ta skromność na wejściu nie buduje zbyt wielkich oczekiwań, a daje pełną scenę i można budować, co się tylko zamarzy. Nie ryzykujmy, gdy wchodzimy w nowe środowisko, Nie róbmy z siebie przebieralni, starajmy się zaistnieć raczej od tej strony merytorycznej. To jest w ogóle dla środowiska korporacyjnego bardzo istotne.
Pani w tym korporacyjnym świecie tyle lat pracowała z innej strony, z biurka osoby kierującej, a teraz też kieruje, a to jest kompletnie jakby inny punkt odniesienia, inna perspektywa.
Kieruję, też kieruję.
Która pani się bardziej podoba?
Myślę, że obydwie są fascynujące. Cieszę się tym, że mogę tego świata doświadczyć, bo on jest inny. Zawsze intrygowało mnie to przez te dwadzieścia lat życia w korporacjach, czy jest jakieś inne życie za szklaną ścianą, bo oczywiście za oknem wszystko się działo, gdy pracowało się po dwanaście godzin. Trudno było doświadczać tego życia. Teraz mam szansę doświadczać życia w inny sposób i myślę, że to jest fascynujący moment. I spełniam się.
Elegancja polega na tym, że jest niezauważalna.